Witam, panie Piotrze, znajdujemy się w zakładzie unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Orlim Stawie. Powiedzmy, co to jest za miejsce.
To jest miejsce, gdzie zbieramy odpady od 350 tysięcy mieszkańców z 24 samorządów. Jest to około 120 tysięcy ton rocznie. Przetwarzamy je, sortujemy, przekazujemy do recyklingu, poddajemy procesom recyklingu także.
To powiedzmy w takim razie, jakie odpady tutaj trafiają. Czy to są odpady zmieszane, czy jakieś inne frakcje?
Do zakładu trafiają wszystkie odpady komunalne wytwarzane przez naszych mieszkańców. Natomiast do samej sortowni trafiają trzy strumienie odpadów. Odpady zmieszane, odpady zbierane w żółtym pojemniku i odpady zbierane w niebieskim pojemniku. Czyli trzy podstawowe frakcje odpadów, które powinny być poddane sortowaniu.
No to powiedzmy, co daje nam taka sortownia. Dlaczego to lepiej, że do sortowni najpierw odpady trafiają, a nie na przykład do recyklera?
Nie ma możliwości, żeby skierować na przykład żółty worek czy niebieski worek prosto do recyklera. Tam zawierane są pewne zanieczyszczenia, trzeba to przygotować, oczyścić, rozdzielić na pewne jeszcze podfrakcje, zwłaszcza żółty worek. To jest kilkanaście rodzajów różnych surowców wtórnych i żaden recykler tego nie przyjmie. Dlatego my jesteśmy od tego, żeby mu przygotować odpowiednio, zbelować i wystawić na rampę, przekazać do recyklingu.
No to jakie ilości odpadów w ogóle tutaj rocznie do Was trafiają?
My przyjmujemy około 120 tysięcy ton odpadów rocznie, natomiast sama sortownia jest w stanie przetworzyć około 80 tysięcy ton. Mówię około, ponieważ zależy to od tego, jaki odpad w danej chwili przeważa. Ostatnio widzimy duży natłok papieru. Na przykład wiąże się to z wysyłkową sprzedażą, dużo kartonów, zwłaszcza w okresach przedświątecznych, w okresach prezentowych. Także jest to w tej chwili znak czasu.
Już kilkanaście lat funkcjonujecie, działacie tutaj właśnie w Orlim Stawie. Powiedzmy, z jakimi problemami najczęściej, jakie problemy najczęściej, jeżeli chodzi o sortowanie odpadów, mają mieszkańcy? Jakie błędy po prostu popełniają?
Podstawowy błąd, i to jest można powiedzieć karygodny, który powinien być usunięty maksymalnie jak tylko się da, to jest wrzucanie sprzętu elektronicznego do każdego z rodzajów odpadów. Sprzęt elektroniczny, wszystko co zawiera baterie, akumulatorki, musi być zbierane oddzielnie i oddzielnie trafiać do punktu selektywnego zbierania odpadów. Natomiast poprawia się zdecydowanie selektywna zbiórka, zarówno w niebieskim pojemniku, w żółtym, jak i bioodpadów w brązowym pojemniku.
No to czy dalej rzeczywiście jest tak, że kluczowym aspektem, jeżeli chodzi właśnie tutaj o tą gospodarkę i o ten system gospodarki odpadów, jest jednak edukacja ekologiczna?
Oczywiście bez edukacji, bez przekazu informacyjnego do mieszkańców, co powinni robić, jak powinni robić, ten przekaz powinien być prosty, jasny, zwięzły, nie komplikować tego, bo niektórzy mają tendencję do rozdzielania tej słynnej torebki po pieczywie na okienko i papier. Nie, nie rozdzielajmy tego. Im mniejszy odpad, tym trudniejszy do wysortowania później. Natomiast my sobie damy z tym radę tutaj. Czy wrzucimy tą mieszaną torebkę Do żółtego pojemnika czy do niebieskiego nie ma to większego znaczenia, my sobie z tym poradzimy.
To zwiedzając wasz zakład możemy też zauważyć inne budynki, na przykład tą taką charakterystyczną kopułę. Co tam jest w środku?
Jest to element instalacji fermentacji, to nasze najnowsze dziecko, bardzo ciekawe, można powiedzieć pionierskie w skali kraju. Jest to instalacja fermentacji ciągłej bioodpadów, czyli tego, co zbieramy w brązowym pojemniku. Z tego materiału robimy w procesie fermentacji biogaz. Biogaz oczyszczamy, kierujemy do silnika kogeneracyjnego, wytwarzamy prąd i ciepło. I te dwa elementy energetyczne wykorzystujemy na potrzeby zakładu. Praktycznie jesteśmy zakładem zeroenergetycznym, czyli nie pobieramy energii z sieci, mamy własne ciepło i tak powinno się działać.
No i mam nadzieję, że to nasze spotkanie, ten filmik, ale także inne materiały, które są właśnie na naszym portalu EDU4ECO, wpłyną na to, że no przede wszystkim trafimy do dużej ilości osób, ale też wpłyniemy na dbałość o naszą planetę. Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Także mam taką nadzieję i ten przekaz edukacyjny tutaj kierowany ze źródła, można powiedzieć z realnej gospodarki odpadami, a nie wymyślony gdzieś za biurkiem czy wyczytany w internecie. Uważam, że taki przekaz jest potrzebny i on powinien dominować.
I najlepszy. Dziękuję panu bardzo serdecznie, a państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.